Siemanko, mówię po cichu, bo Oliwia się myje, a robimy dla niej niespodziankę. Jedziemy do Wrocławia, bo jest jarmark świąteczny. Wcześniej nam się nie udało ze względu tego, że pewne sytuacje na to nie pozwoliły. Jedziemy też o dwudziestej pierwszej, chyba mamy dwadzieścia wlotkę na Skytower. Zaraz jej to powiem. Nie mogę jej zrobić takiej niespodzianki, żeby miała opaskę na oczach, ze względu na to, że ma chorobę lokomocyjną.
Jako że mówiłem ci wczoraj, że zrobię ci niespodziankę dzisiaj, to jedziemy w pewne miejsce. I tym miejscem jest jarmark świąteczny we Wrocławiu.
Wiedziałam!
Ale jeszcze jest jedna rzecz, na którą pójdziemy o dwudziestej pierwszej dwadzieścia.
Sky Tower. No bo Skytower, bo jest wolny. Mm, tak, <laughs> ja już widzę, ale zajebiście. Nie byłam na Sky Towerze nocą. A ty nie potwierdziłeś mi, że jest Skytower, ja się teraz napa...
Skytower.
Oh. Chciałam powiedzieć, że ja się teraz napalę, a, za... a dojedziemy i będzie, y, to nie jest Skytower. I będzie takie... Mm. Ale fajnie nocą, zajebiście. Ale wiedziałam, że jarmark. Wiedziałam, wiedziałam.
No wiedź...
Bo mi się wczoraj przypomniało, że w sumie to mieliśmy jechać, mieliśmy jechać dwa tygodnie temu i w ogóle, a nie pojechaliśmy z pewnych względów.
Dojechaliśmy do Wrocławia, jesteśmy na rynku. Przejść się po straganach i mamy Sky Towera.
Ja podeszłam sobie do mikrofonu, stresuję się, bo wszyscy się gapią. Powiem wam numer, że Mikołaj ma tendencję do nagrywania bez włączenia nagrywania.
Jakbym miał ocenić jarmark świąteczny we Wrocławiu?
Ale to jeszcze nie koniec.
Wiem, że to jeszcze nie koniec, ale masa ludzi.
To dopiero początek, doszliśmy do...
Masa ludzi, kolejki. W sobotę na jarmarku, więc tu jeszcze jest zdecydowanie dużo więcej osób niż w tygodniu. Oliwia się stresuje, ludzie się na nas patrzą. I Oliwia się z tyłu, o, już się chowa za mną. Jak ten? Nie rób tak, nie chowaj się za mną.
Boję się. Dobra, już. Więc tak, Mikołaj nie nagrał tego, jak próbowałam win. Po drugim się bym pożygała. trzynaście procent to jednak za dużo jak dla mnie. Że najpierw pani przyszła po drobne na łaska, na co? Na dzieci z autyzmem za lizaka.
Na dzieci.
Potem przyszła pani, która też zbierała tam na schronisko, na dom samotnej matki i tak dalej. No ja mówię, aha, no i wrzuciłam, a ja mówię, a co pani tam ma w koszyczku? A no, no sianko i opłatek. A to mogę opłatek? No pewnie. No i za dwa złote gdzie kupić opłatek?
A się mówi, że wszyscy z Wielkopolski, Wielkopolski, a w szczególności z Poznania, to złotówy, nie?
Patrz. <laughs> Jakby inaczej, bo to jest na tej zasadzie, że jak ktoś chce wspierać, no to po prostu dla, moim zdaniem po prostu wejdzie, przeleje kasę i tak dalej.
Dokładnie.
A jeśli chodzą tutaj i, i no muszą za coś to kupić, to prawda. No ale no kurczę, czemu by też nie skorzystać, nie są święta. Powiem, za dużo ludzi jak dla mnie, introwertyzm mój się odzywa i tyle.
Ale to jeszcze pogadamy na ten temat, jak będziemy może wracać, albo już w domu. Oczywiście, tak jak wam mówiłem w wcześniejszym materiale, trzeba odwiedzić pana Precla w Wrocławiu, bo to, to jest must have po prostu i tyle.
Przepraszam, ale jakaś dziewczynka centralnie przed nami się zatrzymała i się na nas patrzyła i po prostu nie wytrzymała mnie.
No. Ale powiem wam tak, nie? Z tego wszystkiego, z tego wyjazdu do Wrocławia, to to jest najlepsza atrakcja, nie? To jest najlepsza atrakcja. Siemanko, w dniu dzisiejszym idziemy na jarmark świąteczny w Poznaniu i będziemy go sobie zestawiać z jarmarkiem z Wrocławia.
It's a boy rich.
Byliśmy, byliśmy na tym jarmarku w Poznaniu i w Poznaniu kupiliśmy więcej rzeczy niż we Wrocławiu, o dziwo. Nie było takich kolejek, to po pierwsze. Po drugie, rzeczy w Poznaniu wydają mi się lepsze, bo Oliwia dostała coś takiego, taką kutą różyczkę. Testing owocków z tego względu, że mandarynka wlatuje pierwsza. Mandarynka, ja robię gryza mandarynki w czekoladzie.
Trochę dziwne połączenia. Nie czekolady z takim cytrusem, ale dobre.
Dobre. To jest banan z Oreo, jakby ktoś pytał.
Nie patrzcie. Jak banan w czekoladzie. Nie przepadam jakoś.
Mmm.
Dobry jest, ale szału nie ma, dupy nie urywa. Zostaw. Zostaw, pogryzie miało być tylko. Odłóż.
Tu są pianeczki, marshmallow.
To ja nie chcę pianek.
Nie chcesz? Mm.
Serio.
Jabłko będziemy testować w domu, bo jest yy, do zjedzenia na raz pewnie. Na chwilę obecną najlepsze dla mnie mandarynki, później banan, później te pianki.
Na jarmarku ogrom ludzi, jeśli chodzi o i-, dla introwertyków, ci co lubią siedzieć w domu, nie polecamy zupełnie. Lepiej gdzieś tam na takim mniejszym sobie w, małej, w małym mieście iść. To, czy coś ciekawego? Znaczy się no te budki z takimi tymi grzańcami czy coś, kubeczki, fajna sprawa, ale kolejki tragiczne.
I jakby jedyn, jakby jedyną rzeczą, która by nas w sumie urzekła, to były te kubki, nic więcej.
Tam jedyne co to faktycznie kupiliśmy grzańca na wynos.
Tak, grzańca na wynos kupiliśmy i to laski te takie cukrowe, gdzieś, o, tutaj są, takie laski cukrowe kupiliśmy.
Magnes, które tu są.
Jedyny wyjazd, który nas urzekł i nadrobił to wszystko, jeśli chodzi o jarmark świąteczny we Wrocławiu, to był Skytower nocą, bez kitu. To chyba najlepszy widok, jaki jakikolwiek widziałem przez ten ostatni dłuższy czas.
Hmm.
W sensie nic bardziej mnie tak nie urzekło jak Skytower nocą.
No.
To polecam.
Nie Sky Tower nocą, tylko widok ze Sky Towera nocą. Nie wiem, ja chcę powiedzieć, że faktycznie Skytower był fajną opcją. Tak jak już chyba wcześniej wspominałam, że byłam w ciągu dnia kiedyś, ale no nocą jest super efekt. Pomimo tego, że była jakaś mgła dalej, ale nie było widać gdzieś tam tych pagórków, gór, czy co to tam widać z, z Wrocławia, bo ja specem nie jestem.
Tak, była mgła, ale...
Miasto super, fajnie, fajnie oświetlone i naprawdę mega widok.
Na drugi dzień byliśmy w Poznaniu.
W bliższym, większym mieście.
Tak, no, no, najbliższym, większym mieście i tam naprawdę mało osób było, względnie mało.
My też byliśmy w, tak.
W ciągu dnia. Nie, koło dwunastej albo trzynastej godziny, więc też nie ten, nie, nie.
No, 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 więc ja myślałam, że będzie dużo ludzi, bo wiesz, kościół, msze i bla, bla, bla i te sprawy.
Tak, ale nie było dużo osób i generalnie wszystko to samo co we Wrocławiu, tylko że in, w mniejszej, mniejszej ilości i inne kubki.
W mniejszej ilości.
Tam już kupiliśmy nieco więcej. Mogliście zobaczyć, jak sobie testujemy owoce w czekoladzie.
Były we Wrocławiu, ale była kolejka.
Były. Była straszna kolejka. Jeśli chodzi o ceny, wydaje mi się, że w Poznaniu te ceny były troszkę mniejsze niż we Wrocławiu.
Ja wiem.
Bo na przykład taka laseczka w Poznaniu kosztowała osiem złotych, a nie dziesięć.
No dobra, ale na drugim straganie już kosztowała dziesięć.
dziesięć. No może my nie znaleźli...
<laughs> To zależy, jaki stragan obstawiam.
Tak. Jedna rzecz, co mnie urzekła, to Oliwii zakupiłem coś takiego. Czyli kuta oczywiście tutaj Kuta różyczka i to jest coś fajnego. Daję jej taką różyczkę i ona nie ma co z tym zrobić w razie gdyby i będzie wiecznie o mnie przypominała ta różyczka. Chyba że ją y, wyrzuci do śmieci.
Albo sprzedam.
Albo sprzeda. Kuźnia w drodze. Tak, można normalnie.
Chyba nie? Od stycznia do marca mają...
Przestój taki większy.
Tak, więc zam- y, takie pojedyncze zamówienia przyjmują, nie? Bo później to już gorzej, ale o, takie ładne różyczki.
Przyjmują.
No fajna sprawa, nie?
Fajna sprawa. To pierwszy i ostatni raz kupowaliśmy owoce w czekoladzie, bo to się w sumie aż tak bardzo nie sprawdziło, jak mi się wydawało.
Jedyne, tak, jedyne co to faktycznie dobry był banan. Pomimo tego, że ja byłam antybananowa, chciałam tego próbować, bo wydawało mi się, że to będzie takie y, a w sumie to było naprawdę dobre.
Banan, tak.
Wiem, jaki ma rozmiar ten, palca na obrączkę.
O, wiem jaki, jaki mam rozmiar tego palca.
Mm. <laughs>
Tego. To nie jest faket, żeby nie było, nie? To serdeczny. Serdeczny? Także jeśli dotrwaliście do tego momentu, to w komentarzu napiszcie jarmark, a my będziemy się widzieć już w kolejnym odcinku. Także trzymajcie się ciepło, cześć, do następnego odcinka.
Ciepło, cześć, do następnego odcinka.